Właśnie, jak już mówimy o tym, że tak naprawdę nie ma to większego znaczenia, jeśli chodzi o wiek, to ja znowu, bo ja będę przytaczać co chwilę jakieś dane z różnych raportów, bo zarówno w naszym raporcie Workforce Z, jak i na przykład w raporcie McKinsey em, pokazują się dane, że najważniejsze czynniki wpływające na decyzję o pozostaniu w firmie to możliwości rozwoju, e, poczucie sensu w pracy oraz elastyczność. A wynagrodzenie znajduje się dopiero tam według McKinsey'a na szóstym miejscu. U nas tak naprawdę w naszym najnowszym raporcie Workforce Z wynagrodzenie znajduje się na pierwszym miejscu, ale, do, ale tylko w momencie, kiedy mówimy o wyborze pracodawcy. A kiedy mówimy o tym, co zmotywuje cię do tego, żeby pozostać, no to to wynagrodzenie oczywiście, że jest ważne, bo to nie jest tak, że możemy odejść od wynagrodzenia, ale te pozostałe elementy o, nabierają znaczenia.
Mhm. Nabierają znaczenia.
Ale, no właśnie.